Cześć! Jak widzicie za oknem zima nie odpuszcza, jest to nadal bardzo dobry czas do tego, aby poszukać na spokojnie sprzętu nadającego się do modyfikacji naszych rowerów, bądź też które posłużą, em, jako składowe jakiegoś bardzo fajnego projektu, który planujecie w następnym sezonie. Dzisiaj pokażemy Wam kolejny poza mainstreamowy produkt, który na pewno zainteresuje wszystkich tych, którzy chcą zakupić dobry sprzęt za nieduże pieniądze. Jest to produkt sprawdzony, u nas jeździł dwa lata. Zobaczycie go od kuchni, zobaczycie, jak to mniej więcej działa, e, zobaczycie też drop test. Na początku troszeczkę o producencie.
Oto L T W, czyli w skrócie drżyjcie hegemonii światowej rowerówki. Aby nie powielać branżowego bełkotu, którego o L T W pewnie i tak nigdzie nie znajdziecie, oraz treści innych youtuberów, blogerów i influencerów, podpowiem, że L T W to firma, która powstała i wzięła się konkretnie do roboty w najlepszym możliwym czasie. Pojawili się na rynku cztery lata przed wielką wirusową sraczką i jak sami twierdzą, z niemiecką koncepcją i pietyzmem zaczęli projektować i produkować osprzęt rowerowy. Może ich nie znacie na tyle dobrze co Shimano, SRAM czy nawet Microshifta, ale poznacie. Oto A X, czyli sterująca napędem grupa od wspomnianego wcześniej L T W. Chińczycy już od lat mają gdzieś rażące podobieństwa czy prawa twórców, a zatem kolejny raz na tym kanale doświadczamy zbiorowego déjà vu. Wygląda jak SRAM, ale SRAMem nie jest. Stroi się inaczej i sprawia zupełnie inne wrażenie w kwestii solidności wykonania. Pierwszy kontakt z A X to myśl, że można to rozjechać czołgiem. I tak trochę jest. Być może L T W faktycznie wzięło sobie do głowy ideę wytrzymałości i niezawodności rodem z Niemiec. Całość wagowo nawet nie próbuje udawać osprzętu wyścigowego, ale też nie odstaje w tej kwestii od konkurencji. W grupie nie można zarzucić słabego wykonania. Manetka L T W nawet przez chwilę nie objawia luzu na dźwigniach, którego możemy zaznać u pozostałych producentów z tego samego segmentu cenowego. Łopatki działają w systemie SRAMa, a zatem do zmiany biegów potrzebujemy jedynie kciuka. Całość sprawia wrażenie idiotoodpornego sprzętu. Przerzutka to bardzo czytelna konstrukcja objawiająca swoje cechy dość szybko. Kółeczka Guide i Tension wykonane są w technologii Narrow Wide, co gwarantuje ich pewny kontakt z łańcuchem oraz jego niewielkie ruchy boczne na kółeczku Guide podczas zmiany biegów, co ma zbawienny wpływ na pewność i precyzję. Przerzutka nie posiada popularnego dziś sprzęgła, ale predefiniowane naprężenie wózka jest nadzwyczaj akceptowalne, a na pewno lepsze niż w przypadku konkurencyjnych przerzutek również nie posiadających mechanicznego napinania.
Czas na drop test. Wykonaliśmy trzy próby w zwolnionym tempie na biegu szóstym, czyli mniej więcej w połowie zakresu kasety. Jak widzicie, łańcuch lata. Trudno by było o efekt większej stabilności bez obecności sprzęgła, ale nie jest to na tyle rażący efekt, aby mogło dochodzić co chwilę do zrzutu łańcucha bądź pogubienia się biegów.
To tyle, jeżeli chodzi o A X, czyli produkt chińskiego L T W. Pamiętajcie, że nasz kanał nie pełni roli kanału agitacyjnego. My nie namawiamy do zakupu produktów z Chin. Staramy się je pokazywać, e, i w pewnym sensie rozwiewać wątpliwości co do nich. Jeżeli te produkty do Ciebie trafiają, śmiało, e, można podejmować, e, zakupy, natomiast każdy z tych produktów może być inny. Należy pamiętać, że Chińczycy nigdy nie stosowali się do wytycznych produkcyjnych całego świata, czy też Unii Europejskiej, w związku z czym tam można spotkać zwyczajnie standardy, systemy, których w życiu byśmy się tam nie spodziewali. Ponadto dziękuję Wam za liczne komentowanie, za subskrypcję oraz za lajki pod filmami. E, dzięki Wam mamy motywację do tego, żeby dalej kręcić te wszystkie filmiki. E, i mam nadzieję, że nasz kanał przyniesie Wam, e, dużo więcej odpowiedzi na temat produktów, do których jeszcze nie jesteście ośmieleni. Subskrybujcie, pytajcie, zapraszam do udzielania się w komentarzach. Staramy się odpowiadać na bieżąco. Cześć!
To jednak nie koniec, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku chiński producent wypuścił na rynek prawdziwego czarnego konia. Przed Wami seria T, czyli pierwsza przerzutka od L T W z ich autorskim, w pełni regulowanym systemem sprzęgła. I to jest prawdziwy fajerwerk na rynku, bo zestaw sterujący, czyli przerzutkę i manetkę, możecie kupić już w przedziale od dwustu dwudziestu złotych za model dziewięciobiegowy do trzystu czterdziestu złotych za model dwunastobiegowy. Więcej szczegółów o serii T już wkrótce. Subskrybujcie i obserwujcie nasz kanał, aby poznać więcej sprawdzonych produktów spoza mainstreamu.